Sklejam jest chyba...
Eee!
O, w nowej serii!
Sonic Adventure.
Tak, najlepsza seria będzie.
Najle... I chciałem to samo powiedzieć.
Tak, są tu wszyscy czterej bracia.
O.
Oprócz Tomka.
Tomek? Gdzie jest Tomek?
Zniknął.
Gdzie jest robot? Wiecie, co to znaczy D X?
Coś fajnego.
A może Chłopciu wie, co to znaczy D X?
Nie.
Ja też nie wiem i nikt na tym świecie nie wie.
Woda! Lawa! Bardzo fajno.
<laughs> Spoilery w intrze gry. Co się stanie?
Rozumiecie, takie tak takiego bossa w intrze gry, no.
Najlepsza intro.
Fajno.
Yeah. O, i najlepsza muzyka wchodzi. O, Tailsem będzie grać Hubcio. O, o, tu też jest Hubcio.
Dwa kubełki w tym momencie.
<laughs> O, to, to Tomek.
Dobra, jest.
O, <laughs> ja. Kto gra doktora Eggmanem?
Dobra, doktorem
Mo-, może Hubciu będzie grać doktora Eggmanem w następnej grze. Bo w następnej grze się da Eggmanem grać.
Adventure dwa. Nie, osiemdziesiąt dwa lata.
O, oko T-Rexa.
Ty potem Sonicu, wtedy się Sonic Adventure dwa i
W ogóle, w ogóle ten potwór nie wygląda jak Jany z On wygląda jak zero, jeden, nie wiem, dwa.
Select. Select a file.
O my.
Dziwne.
Tego nie chciałem pokazać, że tam... Tam, tam był testowy zapis.
Select your character.
Dobra, e, sześć postaci, ale możemy grać tylko jedną na razie.
Let's get him!
Let's go! I ten palec. O co chodzi?
To palec, daj lajka!
daję lajka, po
On, on w, w co?
On pokazuje,
W monitor pokazuje?
pokazuje, żeby dać lajka.
Tak, pokazuję. Lajka
Ale chillax.
Burza.
dziesięć
Tak, jak będzie dziesięć lajków, to kontynuujemy serię. I jemy obiad.
I tak na zapis tego robi.
Oh yeah.
Jo!
Muzyka z... A, patrzcie, jaki parkour.
Sonic! On robi parkour.
A, ale piękne zdjęcie to było.
Oh yeah! This is happening!
O, gonią kogoś. Psy gonią kogoś. Też.
Gonią Sonika!
What's up?
To jest zawsze ciekawe, jak policja kogoś goni. O, what's up? <laughs>
To na polisie nawet nie.
Czy to szkoła?
Tak.
Co to jest?
Kredo.
You are completely surrounded! Surrender yourself!
Poli- policja nie ma szans.
Uwaga, to są naj najmądrzejsi N P C-ty w uniwersum Sonica. Będą strzelać do wody zaraz.
Słuchajcie.
Co się stanie, jak się strzeli w wodę?
To może jeszcze
O, nie działa.
Oni pewnie strzelali w nogi i ręce.
Oh no! Our weapons are useless! Retreat! All personnel, fall back!
Ale tchórze.
Oh yeah! This could be fun!
O, yeah! Ale fajnie! Policja uciekła! Jest śmiesznie. Dobra, ja będę grać Soniciem.
O! Zero!
O, zero. Ale co to znaczy zero? Później się dowiemy. Skoczyć dwa razy, żeby go uderzyć.
Target! Target! Cztery dwa.
To jest bardzo łatwy boss, chyba że nie wiecie, że można dwa razy nacisnąć ten guzik.
To jest łatwy boss, się, się nie jest, to nie to
Tak. Koniec bossa.
Jestem płodem.
Hey, I'll play with you some other time.
To dwadzieścia pięć sekund, ale ty jesteś normalnym speedrunnerem Sonika.
I to mamy wynik. Tak.
Zero ringu.
Oś mam...
Policja złapie Sonika za to. Za to, że uratował świat.
Nie. Potat podatki.
Rzadki go, y, go ten wzięły.
Come on, you big drip. Where you going?
To Lodomir!
O nie.
To jest Lodomir, on ucieka przed wszystkim.
Tam nie ma dobrej wody. Hmm.
Tam są ścieki.
Właśnie, tam srałem. Sonic nie wie, co powiedzieć.
Coś śmiesznego powiedzieć, ale nie wie, co powiedzieć.
You know nothing, fool! It's Chaos, the god of destruction!
Co on robi na tym dachu?
Nie wiem. On chyba tam się godzinę.
Bo ja trwania
Ale się śmiał.
Śmieszne.
Czyli ten chaos to jest Bóg? Trzeba pokonać kolejnego Boga?
Plaża! Wakacje!
Huh?
Ha?
Bo nigdy nie przyszedłem na całą grę, na jednej postaci.
What? Tails?
O, patrzcie, chłopcio.
Watch out! You're gonna crash! Ah!
Te ich twarze są takie piękne. Jak coś gadają.
Tails! Ah, what am I gonna do with you?
O, widzicie? Sonic skoczył przez basen, bo nienawidzi wody.
O, wiem czemu teraz dobra.
O! Oh my god. Mogę obrócić kamerę? Oh my god!
Dobra, nie wrzucaj.
A wiecie, że jak tutaj skoczycie, to Sonic może się utopić?
Serio.
Tak. Więc zaraz to będzie. Serio, można się utopić w tym baseniku dla małych popasów. I będzie straszna muzyka zaraz.
dwadzieścia minut później.
O. Pięć, cztery, trzy, dwa.
Litery!
Nie, nie pokażę, co się dzieje, bo to straszne jest. Sonic się tusi i białe oczy ma. To, to jest za straszne dla dzieci. Tak. Jak zniszczymy robot, to mamy zwierzątka. Tak. Te zwierzątka później możemy wykorzystać. Pokażę wam do czego. Jeśli po prostu chcecie pograć w tą grę, to nie są przydatne te zwierzątka. To jest taki bonus jakby. Pierścienie też. Trzeba mieć chociaż jeden pierścień, by nie zginąć. A jak weźmiesz pierścienie pod koniec poziomu, to masz je w banku i możesz je wykorzystać na śmieszne rzeczy. Na przykład kapelusze dla popasów, czy jedzenie dla popasów, później to pokażemy. No, popas. Tak. Trzeba pracować dla popasa, tak jak w prawdziwym życiu. Tak. Są minigierki z popasami. Spadłem.
Wiecie, jak kiedyś grałem w tą grę? Że łapałem każdy pierścień w poziomie, nie? Jak na przykład ominąłem tutaj jeden pierścień, to się cofałem. O, muszę się cofnąć, <laughs> nie? Łapałem każdy pierścień i w tym poziomie wiem, że jest ponad sześćset pierścieni. Za każdym razem tak łapałem.
Wszystko?
No. Tak, wszystkie pierścienie. Na przykład tu są dwie ścieżki, to ja specjalnie się cofałem, żeby każdą ścieżkę jeszcze zrobić z pierścieniami. Nie mogę tego uderzyć. Dają prędkość. O. O! Nie mogę tam wbić na chwilę. No na chwilę, zaraz się skończy. Jak ta muzyka się skończy. Fuck, cofamy się jak za starych czasów.
Cofamy się w rozwoju, jak to robi.
Powinno zadziałać. Skrót. Patrz, jeszcze życie. One up. No się cofałem później. Tak. Tak, wszy- wszystkie pierścienie łapałem i się cofałem. Nie wiem czemu. Po, po prostu chciałem...
Chciałbym złapać bombę i
Mo może za dużo w Mario grałem, bo w Mario trzeba wszystko zebrać.
bombę.
Jump on panel number one. It will take you to panels two and three.
O nie, nienawidzę tych małp.
Jump as soon as you land on a panel or else you'll fall.
Czasami się spukują te bomby i cię uderzą. I się tak denerwowałem, jak wszystkie pierścienie traciłem. No. Tak, wyobraźcie sobie sześćset ponad pierścieni. Coś cię uderza i takie nie! Tak. Mam dużo. O, Tails, uratujmy go.
Yes!
Yes.
A teraz
Tak. Ale najpierw możemy skończyć Sonika do końca. Ale jestem bogaty.
Yeah, not bad.
Yeah, not bad.
to była jeden odcinek i jedna postać.
Właśnie tak chciałem zrobić, trochę tak myślałem.
By na przykład kolejny odcinek by był jeden.
Nie, bo różne postacie mają różne poziomy. Sonic ma najwięcej na przykład.
Hey, Sonic! Long time no see, huh?
Sonic ma dziesięć poziomów.
I'm just glad you're okay.
A Tails ma połowę z tego.
What happened anyway? You're too good of a pilot to just crash like that.
By, byśmy pierwsze sześć odcinków byśmy oglądali intro to same.
That was a test run using a new prototype propulsion system.
To, to nie wiem, czy byłoby ciekawe.
It's got a few bugs to iron out.
Why not just use my plane, the Tornado?
No.
Thanks, but you gotta check out my newest power supply.
No jaka piękna piosenka.
Ale zgadnijcie, kto
Whoa! A Chaos Emerald!
Dziewczyna jakaś. Albo chłopiec.
Yep, I just happened to find one of the seven emeralds during one of my test flights. This thing's got unlimited power, you know. So I figured, why not use it to power my plane?
Szmaragd chaosu.
Supercharged!
W każdym razie to jest teraz.
You gotta come over to my workshop, Sonic. I've got something I've gotta show you.
Tak.
It's in the Mystic Ruins. The fastest way is by train. Let's go!
Tak, Chłopcio dobrze pamięta. Teraz można grać Tailsem. Dobra, chodźmy zobaczyć, o co chodzi z tymi popasami.
Nie, P dwa R. Chyba chodziło o, o rów. Chyba, nie wiem.
Potrzebujesz zapis? Czy chcesz zrobić zapis dla popasów?
Tak.
Tak, jak gram na emulatorze, mam nieskończoność miejsca. Dobra, zdobyliśmy dwa pieski, czy foki, nie wiem. Dobra, można...
Ej, ty jesteś Wojtku zwyczajny.
Tak, można bardzo wolno jajko. Takie, o, kocham to jajko, oh my god. Kocham tego popasa i tak trzeba chyba z kilka minut. O je. Nie wiem, ile to potrwa, nie mogę tego przyspieszyć. Jest też drugi sposób. O wiele łatwiejszy. Wypier... Dlaczego nie zadziałało? Pobudka. Kocham cię. Dobra, i można tym zwierząt... tym czao dawać zwierzątka. I mają większe staty.
Co mam? Większą planetę? Dlaczego?
Patrz, większe staty.
Ale
Jeszcze jedno zwierzątko by było. Chodź tu, pingwinie. Czy pingwiny umią pływać? Tak. Plus jeden poziom.
samego co?
Ten brat się wykluł też? Jego? O, też się wykluł. Czy jego, jego kocham bardziej. On się normalnie wykluł. No, masz jedzenie. O, patrzcie, jak pieprza taki głodny był w tym jajku.
Ile dostał?
Zwierzątka dają tym czało swim, fly, run, power, a jedzenie daje im staminę. Mamy tu skorupy, można je sprzedać. Czy on wyrzucił to jedzenie? Co za pachor?
To jakiś pięciolatek ciało. Czyli on ma mniej niż pięć lat, ale zachowuje się jak pięciolatek. Tu jakiś sklep jest.
A gdzie jest S?
To czarny market! Co ty robisz?
Tak. Zakazany market, oh my god. Sonic, co ty robisz? Dealer Sonic.
On deal, dealuje się.
Sprzedaję skorupę mojego popasa. Nie, chcę sech sprzedaj gdzie? Można kupić jedzenie.
Kiedy?
Zero? Hmm, sus to jest, sus. Chyba mi nie pokazuje jakiejś cyfry, nie wiem. Chyba dwójki nie pokazuje. Dobra. Fuck you! <laughs> Dzięki za zero, zero pierścieni.
Ej, jakie jest najlepsze jedzenie w całej grze?
E, czoło fruit. A właśnie, im więcej masz emblemów, tym lepsze rzeczy są. Na razie mamy jeden emblem, czyli najbardziej podstawowe itemy są. Dobra, gdzie jest Chao, który wykluł się normalnie? Gdzie jest mój wybraniec? Czemu oni tam są? Oni nawet pływać nie, nie umieją. Pokażę wam. O, on, on sam idzie do wody, dobra. On pływać nie umie. Nie, ja nie chcę! Nie! Nie. Po prostu by płakał. Masz Bobasie. Można go nawet nazwać, jak chcecie go nazwać. Wiem, chrupcio go. Co on ro-, on bije to? Nazwę go Chrupcio. Co ty na to? Tak. Eee, nie tu. Czy to jest zbugowane? A nie, dobra.
Co to jest? Czemu jest leliter? Ej,
To jest inny język.
czemu to jest leliter?
Lol. Ja, to jest japoński czy co?
Czemu oni robili na tyle języków to?
Chrupcio. Chrupci. Czekaj, można usunąć. Tam, to, damy chrupcio przez jedno H po prostu. O fuck, trzeba od początku pisać. Nie spodziewałem się.
To jest taki dobry w pisaniu.
Chrup. Okej. Jak macie konsolę Game Boy Advance, to można... To już jest. Nie, ja nie chcę usunąć. Oh my god.
Mów dalej, mów dalej. Coś ciekawego mówiłeś.
No, że jak macie tą konsolę, to można go tam wrzucić i tam minigierki są, ale my gramy na emulatorze, ja, ja i tak nigdy nie grałem. Dobra, pick up to podnosisz z tej konsoli właśnie, czao. Trzecia opcja to już użyliśmy. Goodbye, co to jest goodbye? Najsmutniejsza muzyka ever. Aż płakać mi się chce.
A ja po co Można ich odsuwać.
Jak nie chcesz go po prostu mieć. I tu czasami napisy chyba się pojawi... Nie, czekaj. Coś stanie, kliknę. O, który, któremu powiesz goodbye, będzie szczęśliwie żyć w górach. Bardzo daleko. Już nigdy nie spotkasz tego Chao. Czy to jest okej? Nie! <laughs> To jest takie smutne. Co nie? Zostaw Popasa. A i tak chyba tu nigdy nie przyjdziemy. Dobra. <laughs> Tak. Można Popasa głaskać. Tak, jak się głaszcze Popasa? O. No, no bo on zwie-, zwierzątka użył. Można ich głaskać i można ich też bić, ale tego nie będę robić, bo nie jestem takim okrutnikiem.
Nie jesteś Lodomirem. Mówię to po raz
Tak.
Gwiazdę widzę przez okno, gwiazdę widzę.
dwudziesty.
Dobra, mamy iść do pociągu.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Tu gdzieś mamy iść. Ale tutaj jest jeden sekret.
Szczęście!
Zdobyliśmy emblem za skończenie poziomu, ale emblemy też są tutaj, w świecie. Tak.
Sekrety, co nie?
Wszędzie sekrety, wszędzie chłopciowe sekrety.
Ja chyba nigdy, nigdy nie wiedziałem, nie, nie zebrałem tamtego, kiedy ja grałem, co nie?
Ha, ha, ha.
Ja zabrałem.
Dobra, ile odcinek trwa? Dobra, to można zakończyć i na samym poziomie zobaczymy, co Tails chciał nam pokazać w domu. Dobra. Pożegnajcie się wszyscy.
Pa!
Yo!
Pa, pa! Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, pa!
Widzimy się w następnym.